Wielkie, ciężkie i zabójczo potężne. Kto z nas, panowie, jako mały chłopiec nie marzył o siedzeniu za sterami bojowego mecha? Teraz to marzenie może stać się prawdą dzięki grze Hawken, tytułowi Free to Play, osadzonemu w postapokaliptycznej przyszłości, który w grudniu dwa tysiące dwunastego roku został udostępniony w formie otwartej bety dla szerokiej publiczności. Aktualnie dalej nad grą trwają prace, a od lutego tego roku można znaleźć ją również na Steamie. Dzięki bardzo dobrze poprowadzonemu samouczkowi nauczymy się podstaw poruszania po mapie oraz walki. Mimo wszystko najlepszym treningiem jest prawdziwe starcie. Hawken daje nam do dyspozycji kilka trybów rozgrywki sieciowej. Pierwsze dwa, które odblokujemy, to Team Deathmatch oraz Co-op Bot Destruction. Kolejny to Missile Assault po rozegraniu trzech meczy oraz Siege i Deathmatch po rozegraniu pięciu. Missile Assault polega na przejęciu i obronie trzech silosów rakietowych rozmieszczonych na mapie. Silos po zdobyciu zaczyna ostrzeliwać bazę wrogiej drużyny. O wiele bardziej taktyczny jest tryb Siege. Tu naszym zadaniem jest obrona bazy przed statkiem bojowym wroga oraz zniszczenie siedziby przeciwnika. Jednak aby nasz okręt bojowy wystartował, musimy dostarczyć do naszej bazy odpowiednią ilość Energy Units z dwóch rozmieszczonych na mapie przekaźników lub poległych mechów wroga. Statek powoli przemieszcza się od naszej bazy w stronę kwatery przeciwnika, a naszym podstawowym zadaniem w tym momencie jest przejęcie i utrzymanie działa przeciwlotniczego, które pomaga w zniszczeniu okrętu. Tryb koopowy to po prostu czteroosobowa rozwałka z botami. Naszym celem jest przeżycie jak największej ilości fal atakujących przeciwników. Co każde pięć fal przyjdzie nam zmierzyć się z bossem. Trzeba dodać, że jeśli na początku wybierzemy naszego mecha, to w czasie rozgrywki nie można już go zmienić. W grze startujemy z podstawową jednostką, jaką jest C R T Recruit. Po kilku walkach i zdobyciu kredytów możemy zainwestować w nową zabawkę. Do wyboru mamy trzy rodzaje mechów. Lekkie, szybkie, zwinne jednostki o małym opancerzeniu, klasę średnią z wyrównanymi statystykami, do której zalicza się również nasz pierwszy robot, oraz ciężkie, powolne, grubo opancerzone maszyny bojowe. Każdy mech ma swoją konkretną zdolność oraz podstawowe uzbrojenie, które odróżnia go od pozostałych. Dlatego tak ważne jest dobre przemyślenie zakupu nowej maszyny.
Każdy mech może być modyfikowany zarówno pod względem mechanicznym, jak i wizualnym. Dodatkowe moduły usprawniające zdolności naszej maszyny odblokowujemy wraz ze wzrostem naszego doświadczenia. Tak samo jest z przedmiotami, których możemy używać w czasie gry. Są to między innymi wieżyczki, tarcze, ładunki E M P czy radary. Zarówno na przedmioty, jak i dodatkowe moduły mamy ograniczoną ilość slotów, a im lepszy dodatek, tym więcej miejsca zajmuje. Jak każda gra Free to Play, Hawken również posiada system mikrotransakcji. Za płatne kredyty możemy wcześniej odblokować nowe modyfikacje, zmienić wygląd i kupić nowego mecha oraz przyspieszyć zdobywanie doświadczenia i kasy. Mikropłatności największy wpływ mają jednak na tryb kooperacji, gdzie mamy dostęp do boosterów, takich jak chwilowa nietykalność, zwiększenie obrażeń czy natychmiastowy powrót do rozgrywki. Nie jest to jednak system, w którym osoba z większym portfelem zawsze wygra. Sama rozgrywka jest bardzo dynamiczna i wymaga wprawy. Obsługa dopalacza, dzięki któremu możemy wznosić się w powietrze oraz wykonywać szybkie uniki, nie jest łatwa. Gra dostarcza jednak mnóstwo rozrywki i frajdy z prowadzenia tak wielkiej maszyny, ponieważ fizyka poruszania się jest bardzo dobrze odwzorowana. Efekt kroczenia czy zróżnicowane w działaniu bronie dają możliwość wczucia się w grę. Dużą wagę przywiązano też do detali. Kokpit każdego mecha jest inny, a każda mapa ma swoje smaczki. Trzeba dodać, że tytuł jest kompatybilny z Oculus Rift, co daje niesamowite odczucia. Tło fabularne jest chyba najsłabszym aspektem gry. Nie jest wyróżnione w żaden szczególny sposób, a żeby dowiedzieć się dokładnie, o co chodziło, trzeba poszukać samemu. Do tej pory nie natknąłem się na żadne większe problemy. Mam rozegrane już około dwudziestu godzin, a gra zawiesiła mi się do tej pory maksymalnie dwa razy. Brakuje mi jedynie dodatkowych trybów kooperacji, trochę bardziej rozbudowanych niż tylko niszczenie kolejnych botów. Gra zrobiła na mnie ogromne wrażenie i bardzo ją polubiłem. Mimo mikrotransakcji, walka jest zrównoważona, a z dobrą drużyną zabawa jest przednia. Mam nadzieję, że w przyszłości tytuł ten pojawi się również na inne platformy, ponieważ jestem zagorzałym graczem konsolowym. Dziękuję za uwagę, a teraz czas zezłomować kilku przeciwników.